No siemanko, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, no wiem, że wakacyjny marazm, chociaż krypto zaczęło trochę odbijać i pojawiło się tutaj poruszenie, trochę zieloności na rynku, a ja chciałbym dzisiaj zrobić przegląd nodów. Przegląd i taki update. Coś mi tutaj z jednej strony lekko śmierdzi, chociaż nie wiadomo, co z tego będzie. Może przewaliłem trochę siana, a wy w sumie razem ze mną. Ale to się jeszcze okaże, bo nie jest tutaj nic potwierdzone. Zresztą skamem niczego nie mogę nazwać, bo wiecie, no, no mam już doświadczenie. Nie chcę się znowu tłumaczyć przed jakimś adwokatem. Druga sprawa, ostatnio pokazałem Wam kilka ekskluzywnych sprzedaży. Jedna zaczyna się jutro, czyli osiemnastego lipca. Polskiego czasu to będzie czternasta. To jest zupełnie inny projekt niż te, które Wam pokazywałem ostatnio. No a poza tym decentralizacja A I, czyli Keep Pro. Tak czy siak, przebrniemy sobie tutaj przez kilka projektów. Będzie super, fajnie, miło i przyjemnie, także tradycyjnie zapraszam na intro! Jakby ktoś potrzebował linki do jakiejś giełdy, to ja używam na przykład Mexa, z Nexo używam karty. Ostatnio polowaliśmy na airdrop Nexo, który wypłacił bardzo fajnie, szczególnie jeśli chodzi o nowych użytkowników, którzy mieli multiplier razy pięć. Jeden z moich widzów odebrał ponad tysiąc dolarów. A poza tym na przykład BingX, giełdę, którą onboardowałem ostatnio, ze względu na to, że O K X się wykruszył, współpracuje również z BitGetem, gdzie możecie znaleźć dużo tokenów o low market cap, o niskiej kapitalizacji. Bybit, no to to jest must have chyba dla każdego. A poza tym oczywiście portfel sprzętowy. No a poza tym to zapraszamy na naszego Telegrama Michalski Team. Jeśli tutaj wejdziecie, to powi-, powita Was nasza sekretarka Rose. Trzeba tutaj kliknąć kapczę i wtedy będziecie mogli pisać. Mamy tutaj klikacze na tom, dzielimy się różnymi śmiesznymi memami, żeby zawsze mieć wspaniały dzień. Mamy artykuły ode mnie, mamy tutaj na przykład kryptonarzędzia, mamy bibliotekę, gdzie znajdziecie wszystkie moje e-booki w darmowej wersji. Możecie je sobie elegancko ściągnąć. Załadowałem je tutaj na dysk Google i proszę bardzo, macie wersje angielskie, polskie, w ogóle tam są wideo, cuda nie widy, wszystko za darmożkę. Tutaj jest o wersja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeśli chodzi o klikacze, to też tutaj mamy ciekawe rzeczy. Poza tym zawsze aktualne info Tutaj ode mnie. Chciałbym przypomnieć, że w ogóle aktywne osoby w komentarzach zostają nagrodzone, więc później sobie sprawdzimy tutaj, kto był aktywny w komentarzach. Chyba mamy do zrobienia te dwa wideo, ale do tego sobie wrócimy. Zacznijmy od tych nie za bardzo dobrych newsów, czyli Gelios. No team wygląda na to, jakby zaginął. Ostatni post był miesiąc temu, że niby coś tutaj podgrzewają, ale ta zupa, którą podgrzewali, to już raczej dawno się przepali-, przypaliła, się zjarała po prostu. Poza multum współprac, które tutaj publikowali, nie za dużo się zadziało generalnie. A szkoda, bo bardzo wierzyłem w tego bitcoinowego Layer dwa. Sprawdźmy, co to jest za Iron Chain Bank. First DeFi Protocol utilizing B R C dwadzieścia. O, tutaj też mają jakieś nody na sprzedaż. Generalnie odbijam od nodów, których team nie jest zdoksowany, a naprawdę jest ich sporo. Kto tutaj u mnie w D M-kach się? Lexi, Heider, Lexi, ty załóż coś na siebie. Piper, Monsu, Yuki Szarek, Lilia, same, same modelki. Natasha, Martin, Ashi, Dominika. I'm so naughty at the moment. Uh, ciekawe, czy tam jakieś foteczki są. To sobie zostawię na później. Nie, no to są generalnie scam. To wiadomo, nie ma co ufać Hot Asian Girls, bo tam wiecie, co często może się zdarzyć, nie? No a ten Gelios, no porażka. No wierzyłem i naprawdę miałem tutaj FOMO. Zapakowałem się na jakieś sześć koła. Tutaj widać, że na tym ich testnecie cały czas coś się dzieje, ale to nie wiadomo, to mo- mogą być boty generalnie. Twitter umarł, na Telegramie też nie bardzo. No ja mam tutaj piętnaście kluczy, sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery dolary. Te wszystkie nagrody tutaj wyglądają naprawdę przyjemnie, ale czy coś z tego będzie, to naprawdę nie wiem. Przeskanowałem tutaj ten ich kontrakt, jeśli chodzi o bridge. Wszystkie środki są tutaj akurat zablokowane, ale na ten moment jest tutaj tylko czterysta trzy tysiące dolarów. To większość tego jest na mainnecie Ethereum. To jest pula płynności zwrapowane E T H do G O S. Wykres tokena wygląda tak. No nie wygląda to zbyt przyjemnie. Sprawdziłem tutaj ich DeBank. Płynność generalnie jest zablokowana. Nic tutaj się podejrzanego nie działo. Jednak ktoś wyśledził ich adres dzięki Arkham i robili tutaj niedawno transfery, w sumie to miesiąc temu, na O K X. Zdeponowane było trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące. Tutaj były również jakieś bitcoiny. Wcześniej tutaj było jeszcze czterysta osiem, osiemdziesiąt tysięcy, również zdeponowane na O K X. No i wygląda to trochę słabo. Generalnie pisałem na Telegramie już od miesiąca ponad. Team jest prawie nieobecny. Ostatnio pisali, że są na wakacjach i update będzie po wakacjach. Gdy pytałem o te transfery na O K X, powiedzieli, że to jest związane właśnie z listingiem i mainnetem, ale bardzo możliwe, że po prostu piszą to po to, żeby utrzymać naszą nadzieję, że coś tutaj się wydarzy. Widziałem, że dużo osób, które pokazywały ten projekt, zaczęło usuwać wideo. No ja na swoim, e, YouTubie raczej nie usuwam wideo, jak coś to po prostu je oznaczę, że scam i usunę linki. I wydaje mi się, że to jest to, co należałoby zrobić w tym momencie, bo naprawdę nie wiem, co tutaj się wydarzy, ale wygląda to słabo. Dlatego na przykład do takiego Tone Square również trzeba podchodzić ostrożnie. Wiadomo, że Nie każdy projekt w krypto będzie mieć zdoksowany team. Tutaj w ogóle jak sobie wejdziecie na apkę, to można pobrać sobie te tokeny i można je wrzucić w staking. Sprzedaż, jeśli chodzi o ten Ton Square, to idzie dość słabo. Cały czas jeste-, jesteśmy w tier trzecim. No i mają oni tutaj dostępny ten staking. A P R jest tutaj na poziomie sto dwadzieścia trzy procent, także dość sporo. No lepiej, żeby nie czekali z tym mainnetem za długo, bo presja sprzedażowa będzie taka, że po prostu zdampują nam cenę. I tutaj można pobierać sobie te tokeny i później wrzucić je znowu z powrotem w staking. Max i stake. Ale tak jak mówiłem, ja tona kupowałem bardzo tanio. Między tam dolar dwadzieścia a dwa dolary, więc po prostu po realizacji zysków te zyski przerzuciłem tutaj w taki degeński projekt. Team nie jest zdoksowany, więc nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. W tym momencie zaczynam odbijać od takich projektów, gdzie tam nie wiadomo, kto siedzi za sterami. Lecimy dalej. Agent Layer. Tutaj wiadomo akurat, co jest pięć. Nawet rozdałem Wam ostatnio dwa nody. Mają oni tutaj nawet partnerstwo z Camelot Protocol, który jest takim DePIN Mobile Marketplace'em. Ciężko mi się tu tłumaczy w ogóle. Ale jest tutaj również kampania na Layer trzy. W tym momencie mamy sprzedanych siedem tysięcy nodów, więc jeszcze trzynaście tysięcy jest do wzięcia. Pewnie listing będzie w tym miesiącu, a jak nie, to na początku kolejnego miesiąca. Jak wiadomo, narracja A I na pewno zostanie w krypto na dłużej. Oni tutaj zajmują się agentami, więc takimi asystentami, których można wytrenować w konkretnych kategoriach, którzy mogą spełniać przeróżne zadania. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, sprawdź sobie A M A tutaj, które przeprowadziłem z teamem. Tutaj mam akurat jedenaście nodów, w tym momencie wykopałem no ponad tam dwanaście tysięcy tokenów Agent. Mają oni również kampanię airdropową. W tym momencie nody chodzą lekko ponad tysiąc dolarów. Nawet tak jak tutaj widać, jednego zakupiłem sobie wczoraj. Dobra, a teraz proszę Państwa hot topic na jutro, czyli na osiemnastego lipca. Sprzedaż zaczyna się o czternastej polskiego czasu. Wspominałem Wam już o tym projekcie dawno temu, na przykład na moim blogu. Tutaj upgrade Orion na Lumia, bo Lumia to jest nic innego jak Orion Protocol, a Orion jest listowany na takich giełdach jak Bybit, KuCoin, O K X, Crypto kropka com. Jest ich tam w sumie siedem topowych giełd. Oj, coś tu dzisiaj poleciało. Market cap to jest pięćdziesiąt cztery miliony. Jest to projekt, który ma już ustanowioną pozycję na rynku. Nawet jest listowany na Binance. Binance, LBank, BingX, bitget, Gate kropka i o. A nie, co do tego Bybita to się akurat pomyliłem. Więc po rebrandingu będzie tutaj dostępny swap. Większość tych giełd, które go listują, będą to robić za was. Jeśli trzymacie token Orion na swoich portfelach, to będzie tam oficjalna migracja. Jeśli chodzi o te nody, zajmują się oni płynnością. Jest to Layer dwa pod Real World Assets. Dodatkowo jest to również DePIN. Będzie tutaj pięćdziesiąt tysięcy nodów.
Cena startowa to jest jeden tysiąc dolarów, nagrody sto dwa tysiące tokenów dziennie. Ostatnio publikowałem również o nich wideo. Będzie tutaj możliwość delegacji tych nodów na dwa różne sposoby. Team jest oczywiście zdoksowany, od razu wiemy, jaka będzie cena tokena, więc dużo tych niewiadomych, z którymi mamy do czynienia przy innych nodach, jest tutaj po prostu jasne, bo mamy projekt, który jest już zlistowany, ma już token ma już swoją konkretną cenę. Współpracują oni tutaj z ponad dwudziestoma sieciami E V M. Dodatkowo otrzymali na przykład grantsa od OneIncha na rozwój i wydaje mi się, że to jest projekt, którym warto jest się zainteresować. Nody będzie można zakupić na sieci Polygon, używając do tego U S D T, więc trzeba mieć również jakiegoś Matika na pokrycie transakcji. To jest właśnie ten projekt, o którym ostatnio upubliczniłem wideo. A widziałem nawet, że dzisiaj jeden z większych influencerów, czyli Virtual Bacon, właśnie puścił post, że również wchodzi w sprzedaż nodów na Lumie, bo naprawdę jeśli chodzi o Real World Assets, to jest tutaj bardzo duży potencjał. Dodatkowo dostarczają oni płynność na przykład do takich giełd jak Binance czy O K X i właśnie na tej płynności dzięki nodom będziemy mogli zarabiać, więc to jest zupełnie coś innego, co Wam pokazywałem wcześniej. Zresztą możecie sobie sprawdzić post od Virtual Bacon. Więcej szczegółów dowiecie się w moim ostatnim wideo. Będą tutaj również halvingi, więc tych tokenów posiadacze nodów będą dostawać coraz mniej. Jeśli chodzi o cenę, będzie ona powoli rosnąć. Tutaj mamy tier drugi, będzie to pięć dolarów co sprzedanych sto nodów, później dziesięć dolarów co sprzedanych sto nodów, dwadzieścia czterdzieści co każde sprzedanych sto nodów. Wydaje mi się, że te dziesięć tysięcy może się sprzedać w ciągu pierwszego dnia. Bardzo możliwe, że będzie ode mnie jakiś oficjalny giveaway, jeśli chodzi o nody i ludzi, którzy skorzystają z mojego reflinka, a kod dostępu do sprzedaży tych nodów to jest Michał. Mam nadzieję, że również przeprowadzę A M A z teamem, więc lecimy dalej. Tutaj mamy KIP Protocol akurat, czyli protokół, który zajmuje się decentralizacją sztucznej inteligencji. Jest on wspierany przez Animoca Ventures i Animoca Brands. Team również jest zdoksowany i jest to naprawdę legitny projekt. Sam się do nich odezwałem i dostałem miejsca na whiteliście, o których wspominałem Wam w tym wideo. Podczas nagrywania tego wideo jeszcze do końca nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać. Nawiązali tutaj oni współpracę z NodeOps i oficjalna sprzedaż zaczyna się jutro. Ode mnie te nody możecie kupić już od tygodnia. W opisie znajdziecie link i tutaj mam właśnie sto W L na tier czwarty, na tier piąty, na tier szósty. Tutaj jest dwieście sztuk. Siódemka i ósemka również po dwieście sztuk. Z każdym tierem cena lekko rośnie. Jeśli chodzi o te dwa pierwsze, tutaj możecie maksymalnie kupić trzy sztuki, tutaj maksymalnie pięć sztuk na jeden portfel. Jest to właściwie ekskluzywna sprzedaż, której nie widziałem nigdzie więcej, a jeśli chodzi o nody, to nie ma chyba nikogo innego, który by Wam pokazywał takie możliwości. A Keep Protocol zajmuje się decentralizacją nie tylko danych dostarczanych do A I, ale również aplikacjami, jak i modelami językowymi i również monetyzacją. Współpracują oni, właściwie to współtworzą Open Campus, który jest uczelnią opartą o A I. Zrzeszają oni tutaj dwadzieścia trzy tysiące różnych uniwersytetów i mają już ponad dwieście pięćdziesiąt cztery miliony studentów. A cały projekt właśnie wykorzystuje Keep Protocol. Jednak o czym trzeba tutaj pamiętać, że te nody musicie stawiać na V P S-ach, jednak mam dla Was bardzo proste rozwiązanie. Ja używam akurat EaseFlow, na którym postawiłem noda od Ether i oni tutaj zajmują się wszystkimi sprawami technicznymi. Jeśli chodzi o cenę takiego serwera, to na EaseFlow musicie zapłacić dwadzieścia dolarów miesięcznie. Z mojego linka macie dziesięć procent promocji, czyli płacicie osiemnaście dolarów. W tym momencie nie ma tutaj dostępnych jeszcze Keep Protocol, ale gwarantuję Wam, że się pojawi. Jeśli chodzi o samo stawianie tych nodów, to jest tutaj dostępny tutorial, który możecie sobie obejrzeć. Gdyby były jakieś problemy, to support na Discord naprawdę jest bardzo pomocny. Jednak myślę, że gdy nody będą dostępne, to ja również nagram taki materiał. Nawet dla osób, które nie są techniczne, zajmie Wam to mniej więcej piętnaście minut maksymalnie. Z ciekawości przeszukajmy sobie YouTube'a, czy coś tutaj było, jakieś wideo oprócz moich. Tutaj jest jakieś wideo, ale to było publiczne miesiąc temu. Wtedy nie było akurat publicznej sprzedaży, może on się chwali. Tutaj ktoś miał trzy W L-ki, ja mam sto. No ja to mam chyba ponad tysiąc, ale dobra, miał tutaj trochę niższą cenę. No, no o, widzicie, ten gościu tutaj króluje. Keep Protocol również wygrał, e, Chainlink Hackathon w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Naprawdę, jeśli chodzi o wsparcie i partnerstwa, to jest to bardzo mocny projekt. Dobra, nic tu ciekawego nie ma. Więc oferta od Michalskiego jest ekskluzywna. Lecimy dalej. Galaxy. Jeśli chodzi o cenę tokena, to nie wygląda ona zbyt dobrze. Nie jestem za bardzo zadowolony. Dzisiaj akurat piętnaście procent na minusie, w ciągu trzydziestu dni pięćdziesiąt dwa procent. Ale jeśli chodzi o sam projekt z, ze strony technicznej, to naprawdę pracują oni tutaj bardzo ciężko. Rozdają grancy pod budowanie community. Co tydzień możecie obejrzeć tutaj A M A z teamem. Team jest zdoksowany. No niestety no, ten marazm na rynku nie działa zbyt dobrze, jeśli chodzi o cenę tokena. Będą oni tutaj brać udział w jakimś evencie, Hack and Club. No i update'y, jeśli chodzi o to, co się dzieje w projekcie, to mamy naprawdę bardzo często. Tutaj na przykład było rozdawane trzydzieści tysięcy dolarów właśnie pod budowanie community na Galaxis. Kapitalizacja tokena Galaxis to jest półtora miliarda. Porównując do takiego Galxe, który jest molochem, którego oczywiście każdy zna, to jest trzysta milionów dolarów. F T V tutaj jest ponad pięćset. Ja swoich tokenów Galaxis nie sprzedaję. Tanio skóry nie sprzedam.
Jeśli chcielibyście sobie je przebrydżować, to bridge jest możliwy na Polygonie, na ich oficjalnym moście, ponieważ tokeny pobieramy na Ethereum. I tutaj po prostu musicie sobie znaleźć Galaxy i później najlepiej jest je przebrydżować na Polygon P O S i wtedy możecie wpłacić na przykład na taką giełdę jak Bybit. Tam można sobie te tokeny upłynnić, jednak ja póki co akumuluję. Dopóki projekt się nie rozrusza, nie widzę tutaj sensu, żeby sprzedawać na takich dołkach. Jeśli masz paper hands, to twoja sprawa, ja wolę sprzedawać na zielonych świeczkach, a nie na piętnastoprocentowych spadkach. Lecimy dalej, mamy Sonorus. Mieli ostatnio call z jakimś japońskim rock bandem. Cena tokena na to dość dobrze zareagowała. Tutaj akurat mam Delysium, ale dzisiaj Delysium też dwadzieścia dwa centy, super. Do Delysium sobie jeszcze wrócimy. Sonorus dzisiaj również szesnaście procent na plusie, proszę bardzo. No jednak od ostatnich wzrostów, które były przy Bitmincie, to jest ta ich aplikacja A I do tworzenia muzyki, no to raczej token nie, nie radzi sobie zbyt dobrze. Jednak kapitalizacja tutaj jest również super śmieszna, niska, bo jest to konkretnie dwa i pół miliona dolarów. Wróćmy sobie do Agi. Agi generalnie ostatnio daje nowe wersje Lucy, czyli ich własnego agenta A I. Widziałem, że również pracują mocno nad Jerrym. Jerry to będzie kolejny agent. Tutaj mamy market cap sto siedemdziesiąt milionów. Przypominam tylko, że team zablokował swoje tokeny na kolejne dwadzieścia cztery miesiące. No i tutaj tak jak widać, najlepiej jest sprzedawać swoje tokeny właśnie na wzrostach. Ja tutaj przez wszystkie te dołki swoje tokeny akumulowałem, stawiałem pulę płynności, które odpłaciły mi bardzo dobrze i jestem z tej inwestycji bardzo zadowolony. I wiem, że mamy jeszcze nierozwiązany konkurs chyba od ponad trzech miesięcy. W tym momencie Delysium jest na prowadzeniu. Wasze U S D T, które daliście tutaj na głosowanie, wróciły na wasze konta spot na Binance. Stało się to ze względu regulacji MiCA i Polska nie może uczestniczyć już w głosowaniu. Jednak tak jak mówiłem na wideo z konkursem, nie wiadomo, kiedy zakończy się to głosowanie, bo to Binance ma władzę nad tym. Całe szczęście Delysium wyszło na prowadzenie i musimy czekać na zakończenie tego głosowania. Wiem, że to trwa bardzo długo, jednak no, takie są zasady gry i ja ich nie mogę tutaj zmienić, tylko ze względu na te regulacje MiCA musimy czekać na koniec głosowania. Nie wiemy jeszcze, co się generalnie stanie z obywatelami Polski, którzy zablokowali tutaj swoje U S D T na ten dłu-, bardzo długi czas. Jednak negocjuję z teamem punkty, które będzie można wykorzystać dodatkowo w minigrze na Delysium. W konkursie wzięło udział ponad trzysta osób. Tak jak widać, ja zarabiam tokeny A G I cały czas. Tutaj na tym koncie akurat posiadam cztery nody. W sumie mam ich sześć i ostatnio nawet zrobiłem specjalnego Excela, żeby się tutaj w tym wszystkim nie pogubić. Kiedyś Wam go upublicznię i również pracuję nad stroną, gdzie będziecie mogli znaleźć Wszystkie szczegóły odnośnie nodów, których używam. I tutaj właśnie jest ta mini gra. Jest to takie koło fortuny, gdzie możecie wygrać właśnie tokeny A G I. Nie wiem do końca, jak to jeszcze będzie rozwiązane, ale dziękuję wszystkim za udział i miejmy nadzieję, że ten konkurs zakończy się pomyślnie dla nas wszystkich. A ja dołożę wszelkich starań, żeby było dobrze. Dobra, lecimy dalej. Zap. Zap on Blast. Nie wiem, czy jesteście zadowoleni z airdropa od Blast, ale jeśli chodzi o Zap, zebrali oni tutaj piętnaście milionów dolarów finansowania. Angel inwestorami jest tutaj kilku naganiaczy. Ivan on Tech, Helios Trades. Mamy tutaj również Luka Netza, który jest właścicielem Pudgy Penguins. No i póki co Zap radzi sobie dość dobrze. Mają tam kampanię różnych projektów. Jest to launchpad, który ułatwia wypuszczanie projektów właśnie na sieci Zap. Mają tutaj już trzeci chapter, jeśli chodzi o Truster, i ostatnio pojawiła się informacja o I D O, które będzie połączone również z T G E. Gdzieś to tutaj było, dwudziestego trzeciego lipca z tego co widziałem. No nie wiem teraz, czy mi się to przewidziało, czy to gdzieś zgubiłem. Tak czy siak na Blast również pokładam duże nadzieje. Mam nadzieję, że to się nie skończy tak samo jak w przypadku y, tych drugich warstw na Bitcoinie. Może airdrop Blasta nie był do końca zadowalający dla wszystkich, którzy brali w nim udział, ale jeśli chodzi o te airdropy, gdzie trzeba po prostu blokować nasz kapitał, no to tutaj większość tokenów zbierają wieloryby. Ostatnio dość dużo blokuję na przykład na Mantle Network. Pewnie niedługo również nagram materiał, żeby Wam pokazać, o co tam chodzi, mimo tego, że w sumie to wspominałem już na moich wideach dużo wcześniej. Mam nadzieję, że osoby, które skorzystały z info o Puff the Dragon, będą zadowolone. Jeśli chodzi o wolty lub po prostu nody na Zap, tutaj akurat posiadam w sumie trzy. Warto również wspomnieć, że są tutaj losowania przeróżnych N F T-ków, z którymi mają współpracę i mi akurat nie udało się nic jeszcze wygrać. Jednak jest to projekt legitny, team jest po części zdoksowany, nie mają oni tutaj nic do ukrycia. I no, staram się odbijać od tych projektów, które nie mają oficjalnego teamu, bo to jednak różnie może być. Ostatnim z takich projektów był Oxoa, to jest Layer trzy zbudowany dzięki Z K Sync. To jest warstwa trzecia, taka gamingowa właśnie na Z K. No i liczyłem na to, że Z K Airdrop po prostu zrobi tutaj wielki hałas, jednak no nie wyszło to do końca po mojej myśli. Tak samo jak i również meme coiny, które skupowałem na tej sieci, ale mam nadzieję, że projekt poradzi sobie dość dobrze. Jeśli chodzi o te nody, no to bym zaliczył je do tych bardziej degeńskich. Wideo o Axoa podwieszę Wam tutaj. Ja na ten moment posiadam trzy nody i wykopałem ponad czternaście tysięcy tokenów. A to może tutaj było to T G E? Tak, tak jest, właśnie. To Axoa miała mieć I D O i właśnie później będzie T G Więc dwudziestego trzeciego lipca zaczyna się tutaj I D O. Ze względu na to, że ja mam, e, tokeny z nodów, no to nie potrzebuję tutaj brać udziału w żadnym I D O. Jak to się generalnie rozwinie, zobaczymy. Wiadomo, że na krypto na wszystkim niestety nie da się zarobić. I też mamy do czynienia z takimi wtopami, jakim możliwe, że będzie Gelios. Niestety, nikt nie jest nieomylny, a ja nie pokazuję Wam rzeczy, w które sam nie wkładam pieniędzy. Bo jeśli coś pokazuję na tym kanale, to zwykle również mam tam swoje siano. Więc na ten moment chciałbym się skupić na legitnych projektach, takich na przykład jak Keep Protocol. Tutaj macie akurat ekskluzywną sprzedaż dla społeczności Michalskiego. Są tutaj dostępne W L-ki. Na ten moment sprzedało się dziewięć sztuk. Te nody akurat trzeba stawiać na V P S-ach, ale tak jak Wam pokazywałem, koszta nie są duże. A już jutro o godzinie czternastej polskiego czasu ja oficjalnie wbijam na nody Lumia. Zakup tych nodów odbędzie się przez U S D T na sieci Polygon. Cena za jednego noda to jest tysiąc dolarów. I tak jak zwykle dla osób, które skorzystają z mojego linku, z mojego kodu, będą tutaj przewidziane jakieś bonusy. To jest akurat projekt legitny, który ma ustanowioną pozycję już na rynku. Nie ma tutaj zbyt wielu niewiadomych. Ja na ten moment będę kupował jutro przynajmniej dwa nody, chyba że wygrzebę jeszcze trochę więcej sianka, gdzieś tam coś znajdę, to kupię sobie więcej. O wszystkim będę Was oczywiście oficjalnie informował. A teraz możemy sobie przejść tutaj na mój kanał i wybrać dwie osoby, które dostaną jakieś sianko. Tutaj Wojtas się pytał, co tam z, z tym Geliosem. No właśnie, no jest obsuwa. Zresztą wszystko Wam już powiedziałem wcześniej. Dobra, Sirven, wiem, że Ty też grubo działasz w nodach. Dostaniesz, dostajesz ziomuś piętnaście baksów po sieci Arbitrum. Podaj adres i zaraz wysyłam nagrody. To jest w ogóle dobre wideo. Dobra, kolejna będzie Lumia. No ale tutaj jest trochę mało tych komentarzy. Sirven tutaj znowu się pojawia. Ewski, ty dostaniesz, dyszkę dostaniesz. Jakby co, to piszę z drugiego konta. Michalski Vlog to jest kanał, gdzie pokazuję moje życie outside of crypto. Dobra, to by było na tyle ode mnie. Zapraszam do sprawdzenia linka w opisie, linków. I mam nadzieję, że tutaj pomiędzy tymi zakładkami również niedługo pojawią się nody. Także tyle ode mnie, dzięki wielkie. Pamiętajcie, że aktywność zostaje nagrodzona. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!